I przed Wami druga część dotycząca odjechanych restauracji. Kolejna dawka pomysłowych jadłodajni z całego świata. Usiądźcie wygodnie, czyli wszystkim zaczynamy. Na start bierzemy pod lupę jaskiniową restaurację znajdującą się w Tajlandii. Niezwykle romantyczna, kusi zarówno swoim wystrojem, jak i widokami. Oprócz tego na uwagę zasługuje również świeże i przepyszne jedzenie z naciskiem na owoce morza. Jeśli będąc w Tajlandii będziecie chcieli zaimponować swojej drugiej połówce, to jest to strzał w dziesiątkę. Zostajemy na kontynencie azjatyckim, przenosimy się jednak na Filipiny. To właśnie tam, w mieście San Pablo, można delektować się jedzeniem siedząc u podnóża prawdziwego wodospadu. Krystalicznie czysta woda przepływa pomiędzy nogami klientów oraz bambusowymi stołami, zapewniając dodatkowy powiew świeżości. Dodatkowo otoczenie miejsca gęstym lasem pełnym egzotycznych roślin i zwierząt dodaje niesamowitego uroku tej wspaniałej restauracji. Zachody słońca na tle wielkich miast to zawsze piękne widoki. Dodając do tego elegancką kolację, mamy obraz randki idealnej. Nic więc dziwnego, że restauracja Vertigo wraz z księżycowym barem w Bangkoku cieszy się taką popularnością. Na dachu wieżowca Banyan Tree właściciele stworzyli restaurację, z której podziwiać można cudowną panoramę wielkiego miasta, a jej wystająca ponad budynek powierzchnia dodaje niezwykłych wrażeń. O wiele mniej romantyczną scenerię znajdziecie w chińskiej restauracji o nazwie Wyspa Diabła. Stylizowana na wnętrze więzienia ma za zadanie zniechęcać ludzi do łamania prawa. Jedzenie w więziennej celi, będąc zakutym w kajdanki, z pewnością nie będzie najprzyjemniejszym, choć na pewno ciekawym doświadczeniem. Problem jednak może pojawić się wtedy, gdy na koniec kolacji obsługa przypadkowo zapomni nas rozkuć. Jeśli jesteście fanami jedzenia serwowanego w samolotach, a na widok seksownie ubranej stewardesy dostajecie drgawek, to odwiedźcie koniecznie restaurację A380 w Tajpeju. W stylizowanym na wnętrze Airbusa lokalu zadbano o wiele szczegółów, jak na przykład owalne okna czy przedziały bagażowe, by poczuć klimat lotnictwa, nie odrywając się od ziemi. Polecamy nie tylko fanom podniebnych podróży, gdyż menu restauracji jest zdecydowanie bogatsze niż te dostępne na pokładzie prawdziwego samolotu. Na tym kończymy nasz dzisiejszy odcinek, a wy w jakim najdziwniejszym miejscu mieliście okazję coś zamać? Dzięki za oglądanie, pozdro!